Radio Katowice.
Gościem Radia Katowice jest prezydent Zabrza Kamil Żbikowski. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Dodajmy, że pierwszy radiowy wywiad pana prezydenta od czasu objęcia funkcji. Dziękuję, że przyjął pan zaproszenie właśnie do Radia Katowice. Pan jest prezydentem od nieco ponad miesiąca. Czy ten wrzesień, który właśnie minął, to był dla pana najbardziej pracowity czas w życiu?
Tak, zdecydowanie. To, to, to czas wejścia do urzędu na nową rolę, czas odkrywania wielu spraw, wielu tematów, które nie były podawane też wcześniej do publicznych wiadomości, czas oczywiście bieżącej pracy, czas negocjacji politycznych niestety, które również pożerają bardzo dużo energii. No ale też czas już decyzji. To, to, to nie jest tak, mimo że początki zdają się, że człowiek się zanurza w pewne obowiązki i, i tego na zewnątrz może nie widać, to komunikowanie z opinią publiczną nie przebiega tak intensywnie jak w kampanii wyborczej chociażby. Stąd może być wrażenie z zewnątrz, że niewiele się dzieje, ale zapewniam, że wręcz przeciwnie. Dzieje się bardzo dużo. Bieżące decyzje, również te strategiczne decyzje są podejmowane i no, muszą być podejmowane.
Jeżeli chodzi o tę aktywność medialną, o której pan wspomniał, nie było na przykład żadnych konferencji prasowych z tego, co y, mi się wydaje. Czy to się zmieni, czy na razie zostanie tak, jak jest?
Zdecydowanie chciałbym, żeby to się zmieniło. Wynika to z tego, że no niestety w ostatnim czasie, przez ostatnie półtora roku, e, mówiąc wprost, rozmontowano pewne funkcje w Urzędzie Miasta. E, Nie funkcjonował w ogóle rzecznik e, Urzędu Miejskiego, e, zespoły, które zajmowały się wcześniej komunikacją z mieszkańcami, z opinią publiczną, zostały no, albo zwolnione i rozwiązane, albo po prostu przeniesione do, w jakieś miejsca, w których nie powinny funkcjonować, do spółek miejskich. Więc ja jestem w procesie teraz reorganizacji tego, no i to niestety trwa, bo to chciałbym tak zrobić to po bożemu, powiedzmy, czyli żeby w, w ramach struktur urzędów w formie klarownej i przejrzystej funkcjonował, funkcjonował zespół rzecznika miasta, tak jak to powinno być i jest w wielu samorządach. Natomiast to trzeba odbudować i tym się zajmujemy.
I tym się państwo zajmują. Panie prezydencie, za czasów prezydent Rupniewskiej słyszeliśmy, że Zabrze znajduje się w dramatycznej sytuacji finansowej. Z kolei w tym studiu w Radiu Katowice Ewa Weber mówiła w czerwcu, że nie jest ani wspaniale, ani fatalnie, a prawda leży pośrodku. A pana zdaniem jak jest?
Chciałbym na początku podkreślić, że Zabrze jest miastem z ogromnym potencjałem, który, którego lokalizacja, też energia społeczna, struktura potencjalnego rozwoju rynku pracy jest, jest, jest bardzo korzystna i no naprawdę widzę wielką przyszłość tego miasta i, i wierzę w jego, w jego rozwój. Natomiast obecna struktura, obecna sytuacja finansowa, obecne problemy wynikające z wcześniejszych inwestycji, które nie zawsze były inwestycjami rozwojowymi, a jednak obciąż, obciążyły mocno budżet miasta. Obecna sytuacja jest, jest bardzo trudna, to trzeba przyznać.
Miasto czeka na przyjęcie uchwały budżetowej. Czy zanosi się na trudny budżet?
No, na pewno to nie będzie budżet idealny. To, to jest jednak budżet cały czas wychodzenia z, z pewnego kryzysu finansowego, to jest cały czas budżet odbudowywania mm, tej struktury dochodów i wydatków samorządu, które docelowo powinny być, i to na pewno jest proces na, na kilka lat. No niestety nie da się zadłużenia wymazać po prostu dobrymi chęciami. Trzeba rzetelnie do tego podejść i uwzględnić również te, to, te obciążenia, zadłużenie, które wynika z wcześniejszych decyzji.
A jakie priorytety stawia pan sobie na tę kadencję? Czy jest coś, co musi pan zrobić pana zdaniem bezdyskusyjnie?
Oczywiście takich rzeczy jest, jest więcej. Ja, ja szedłem do wyborów i zresztą działałem wcześniej jako radny miasta i działacz społeczny przez wiele lat pod pewnym programem, który oczywiście ewoluował, rozbudowywał, które uważam, uważam, że należy zrobić w, w najbliższych latach. Oczywiście takich priorytetów, które trzeba zrobić bezwzględnie, jest no, powiedzmy kilkadziesiąt, mówiąc w skrócie, jakby traktując pewne rzeczy też zbiorczo. Nie wszystkie te rzeczy są sprawami, które da się zrobić w ciągu kilku miesięcy. No niektóre, niektóre te sprawy wymagają tak naprawdę rozpoczęcia i dobrego poprowadzenia, a być może problem, który za nimi stoi, uda nam się rozwiązać dopiero za wiele, wiele lat. Takimi sprawami są kwestie, kwestie infrastruktury, kwestie zasobu mieszkaniowego, kwestie czystości powietrza. Zresztą to, to jest temat, myślę, wspólny dla, dla bardzo wielu miast, ale bardzo dużo trzeba tutaj zrobić. Kwestie poradzenia sobie z takimi doraźnymi wyzwaniami i oczekiwaniami, jak na przykład prywatyzacja Górnika Zabrze.
No właśnie, to jest pytanie powracające jak bumerang. Co dalej z prywatyzacją Górnika Zabrze? Kiedy do niej dojdzie?
Mam nadzieję, że jak najszybciej. Ja oczywiście cały czas podtrzymuję tą chęć i, i, i już teraz pracuję nad tym intensywnie, żeby zrealizować, sfinalizować tą prywatyzację jak najszybciej się da. Nie jest to proces łatwy, bo niestety moi poprzednicy obwarowali ten proces różnymi formalnościami i okolicznościami, które moim zdaniem niekoniecznie były potrzebne, natomiast jest bardzo wiele tematów rozgrzebanych wcześniej i co do których nie udało się przez wiele, wiele miesięcy czy nawet lat dyskusji nad, nad prywatyzacją osiągnąć jakiegoś kompromisu. Natomiast na pewno przyspieszyło. Ja wczoraj miałem kolejne spotkanie z panem Lukasem Podolskim i jego zespołem. Oczywiście też zaangażowaliśmy do tego zespół naszego Urzędu Miejskiego. Pracujemy nad tym, żeby właśnie tą strukturę negocjacji, bo jesteśmy cały czas na etapie negocjacji, cały czas następuje wymiana dokumentów. We wcześniejszych etapach mam wrażenie, że to było mocno spowolnione i te postępy kolejnych jakby decyzji czy kroków następowały czasami nawet co kilka miesięcy.
Panie prezydencie, kiedy całość może się domknąć?
Teraz
Do końca tego roku, pierwsze półrocze przyszłego?
bardzo byśmy chcieli, żeby to był koniec roku. E, oczywiście to wymaga wielu jeszcze kroków. Być może będzie wymagało mm, również jakichś dodatkowych wycen, dodatkowych mm, prawnych analiz, żeby spotkać się po prostu, połączyć oczekiwania jakby z możliwościami też prawnymi e, tego, bo ten proces, my musimy patrzeć na to, jak, jak zarządzanie majątkiem publicznym. Nie możemy tego po prostu tym rozdysponować w sposób, który byśmy może chcieli, uważamy jako kibice, jako właściwy, ale który naruszałby dyscyplinę finansów publicznych, więc musimy spotkać się gdzieś w granicach i prawa, i oczekiwań też inwestora, ale teraz nadajemy sobie dość szybkie tempo, wczoraj to też uzgodniliśmy i kolejne kroki będą podejmowane bez zbędnej zwłoki.
Niedawno pana kontrkandydat w wyborach, Borys Borówka, zorganizował konferencję prasową, na której mówił, że jest skłonny zrezygnować z ubiegania się o funkcję wiceprezydenta miasta. Jak to ujął, jeśli jest to powód blokowania środków dla Zabrza z samorządu województwa śląskiego, i zaapelował do innych twarzy kampanii wyborczej, aby także zrezygnowały z ubiegania się o tę funkcję. Przyznał jednak, że wyobraża sobie sytuację, że jednym wiceprezydentem jest ktoś z PiS, a ktoś z Platformy. Czytając między wierszami, Borys Borówka i Ewa Weber wiceprezydentami Zabrza, jest taka koncepcja?
Była to, była to moja propozycja pierwotnie, między innymi, bo oczywiście Ja mówiłem o porozumieniu ponad podziałami, angażującym też inne środowiska, bo uważam, że w tej sytuacji trudnej dla miasta i wymagającej naprawdę ciężkiej pracy powinniśmy się zjednoczyć i skupić na tym, żeby to miasto wyprowadzić na, na tory rozwoju, na, ku, ku lepszej, stabilnej przyszłości. No i właśnie to zakładało, ta moja koncepcja zakładała zaoferowanie współpracy również mojej kontrkandydatce z drugiej tury oraz, oraz kontrkandydatom wszystkim tak naprawdę z, z pierwszej tury wyborów prezydenckich w Zabrzu. Mam świadomość, że uwarunkowania ogólnopolskie i pewna wrogość między różnymi środowiskami politycznymi nam to utrudniają. Natomiast przyjmujemy taką koncepcję nie tyle jakiejś formalnej koalicji e, tych środowisk, bardziej e, ja próbuję osiągnąć porozumienie osobno z każdym, z każdą z grup radnym, radnych, z każdym środowiskiem politycznym, który czasami stoi za, za tym, za tą grupą radnych. Ja sam jestem bezpartyjny niezmiennie i zawsze podchodziłem do tego tak, że, że uważałem, że ta bezpartyjność w samorządzie jest, jest ważna, jest wartością, która może zabezpieczyć nas przed, przed pewnymi rzeczami, no ale też funkcjonujemy w pewnych warunkach politycznych. osiemdziesiąt procent Rady Miasta jest, pochodzi jakby z wyboru, z komitetów, które miały szyld partyjny, więc musimy w jakiś sposób to uwzględnić, więc stąd to zaproszenie moje jest aktualne i mam nadzieję, że uda się osiągnąć takie porozumienie, znaczy moje porozumienie z poszczególnymi grupami.
Czyli te nazwiska na liście obowiązują. A kiedy możemy poznać wiceprezydentów oficjalnie?
Myślę, że w najbliższych dniach już pierwsze, znaczy w końcu pierwsze decyzje, bo ja to chciałem jak najszybciej zrobić, to te rozmowy jakby raczej wynikają z różnych uwarunkowań pomiędzy potencjalnymi uczestnikami tej, te, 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 tej mojej, powiedzmy, formuły współ, współpracy w Zabrzu, więc będzie to porozumienie moje bezpośrednio z, z tymi środowiskami politycznymi i one będą jakby osobno, że tak powiem, jeszcze się ustalały, natomiast w najbliższych dniach na pewno te najważniejsze decyzje już zostaną podjęte. Natomiast no nie wykluczam, że po prostu dalszy skład kierownictwa będzie potem dobierany w miarę rozmów z kolejnymi środowiskami.
I tutaj musimy postawić kropkę. Kamil Żbikowski, prezydent Zabrza, był gościem Radia Katowice. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Radio Katowice.